Widzowie, na nowym roku 2006. Witam was, widzowie. Dzisiaj wam pokażę, jak u mnie puszczają fajerwerki. Mam niezwykle dużo sąsiadów na tę okolice, więc myślę, że to będzie wypuszczać. Syren jeszcze nie było. Ale jak będzie, to będzie dobra w ogóle. O, ile tutaj nie puszczają fajerwerki? Tam, tam są, tam są. I tam nawet, patrzcie. Była. Gdzie jest? Ej, ile tego? Tutaj. Wow. Ale mocno. Patrzcie na to. Ale głośno, nie? Słyszycie mnie czy nie? Nie wiem. No.
Syrena, Olu.
O, syrena była. Nowy rok! 2026!
Szczęśliwego nowego roku!
Wam widzowie życzę szczęśliwego nowego roku. Jak coś, to akurat nie będę puszczał fajerwerek. Nie powiem wam. Ale dobra. Patrzcie ile! O panie. Jutro będzie filmik z Minecraftem. Wtedy też będzie dużo fajerwerek. Patrzcie na to, panie. Dog Day 2! Nadchodzi! Dog Day 2 już nadejdzie. Nie wiem kiedy, ale nie wiem. Dog Day 3 też nadejdzie. Ale co stanie z trailerem, to nie wiem. Bo trailer jest 2005, a teraz będzie 2006, to nie wiem. Zacina się mi. Tak jest głośno, że mi się zacina. Ja cię nie mogę. Co to takie balety? Tutaj, tutaj, tutaj. Wszystkim wam życzę szczęśliwego nowego roku! 2026! Dog Day 2 to jest sok. Dobra, nie. Stoimy na skałach razem z Filipem. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego nie ma Filipa. Nie powiem wam z jakiego. Bo świętuje u siebie Sylwester, teraz świętuje u siebie Sylwester. Nie, tak. W Minecrafcie nie wiem, czy będzie, ale chyba go nie będzie. Bo ja cię. A to fajerwerki w tym robić. Wszystko wam tutaj nagram.
Szczęśliwego Nowego Roku.
A to wam wszystkim życzę szczęśliwego roku. Mam nadzieję, że dobije moje 10 subów. Subskrybujcie ten kanał!
Tobie też szczęśliwego Nowego Roku.
Właśnie tak. Widzicie, jakie ładne fajerwerki? One pokazują, żebyście subowali ten kanał i lajkowali. Żebym to był w końcu jakaś, nie wiem, może 100 razy subów. Bo nic nie mam. Za ten film musicie dobić 100 albo, nie wiem, 1000 subów! Brawo! O ja cię, co się dzieje? Wszystkiego wam akurat nie nagram. Czasami będzie. Ale tak to większość wam nagram tu. Bo tak pomyślałem sobie, że sobie nagram. Tak będzie to wyjątkowy dzień. 26 już nadchodzi. Zaraz po tym filmie wleci post, w którym zrobiłem zdjęcie fajerwerków. Zaraz ten film skończy, bo zrobię zdjęcie fajerwerków, potem będzie post. Więc zaraz ten film skończy. Nie denerwujcie się, bo myślę, że wy też ma... Nie widzę. Jak sąsiedzi puszczają. Co się dzieje? Dobra, widzowie, zaraz kończę. To jest naprawdę głośno. Wiecie co? Pójdę zobaczyć, co są moje psale. Wow. Dobra, myślę, że zaraz skończę. Dobra, ja już kończę, pa, pa.